To jest Galdhopiggen i w sumie na początku był trochę zachmurzony, jednak z czasem wszystko się zmieniło. Dzień dobry bardzo, ja nazywam się Szymon Warsz, to jest Korona Europy 2.0 i dzisiaj zabierzemy się na ostatni szczyt właśnie z projektu Korony Europy leżący w Skandynawii. Szwecja była, Finlandia też, pora teraz na najwyższy, lecz nie najtrudniejszy, norweski galdhopiggen. Lecimy! Praktycznie wszystkie noce w Skandynawii spaliśmy na dziko. Pod Galdhopiggenem nie było inaczej. Znaleźliśmy sobie taką polankę w drodze do schroniska Spiterstulen i tam się rozbiliśmy. Droga dojazdowa do parkingu pod szczytem jest, pomimo braku asfaltu, całkiem dobrej jakości. Ponadto jest ona prywatna i płatna. Terminal znajduje się przed schroniskiem koło naszego parkingu i tam możemy zapłacić za nasze miejsce postojowe. Polecam to zrobić, bo kamery sczytują numery rejestracyjne, no więc po prostu warto.
Godzina 4:25, schronisko Spiterstulen, coś jakoś tak się to pewnie czyta. I ruszamy na norweski Galdhopiggen. Jesteśmy na dużym parkingu i właśnie za chwilę, no już teraz wychodzimy na szlak.
Już o tym schronisku Wam wspomniałem, ale warto zacząć od początku. Schronisko Spiterstulen znajduje się na samym początku trasy. Obok tego dużego kompleksu, jakim jest właśnie to schronisko, znajduje się parking, który też do małych nie należy. Obok schroniska, za rzeczką, można rozbić namioty.
Jak pierwsze metry podejścia?
Jak widać na załączonym obrazku.
To jak to na Galdhopiggen z tym szlakiem?
Oznaczone jak zawsze, tym razem za pomocą czerwonej literki T.
Trochę ich tam było, jednak ci turyści spali na wysokości 1100 metrów, a więc noc dla nich była znacznie zimniejsza od naszej. Gdy przechodziliśmy przez te pola namiotowe, no to zdaliśmy sobie sprawę, że ten nasz nocleg na początku doliny był bardzo dobrym pomysłem. Już od samego początku mamy fenomenalne widoki. Jak na razie dominuje taki krajobraz, bym powiedział, tatrzański z lodowcami. Coś takiego. Później to się trochę zmieni, ale to później. Co by wam o tej trasie powiedzieć? Pomimo tego, że na szczyt mamy niespełna 7 km, to nie jest to najkrótsza opcja wejścia na najwyższy szczyt Norwegii. Istnieje szlak prowadzący przez lodowiec, który jest jeszcze minimalnie krótszy. Startuje się wtedy z jeziora Juvatnet. Jednak mówi się, że ten wariant jest głównie uczęszczany przez przewodników. Niektórzy nawet mówią, że aby w ogóle tamtędy iść, trzeba mieć przewodnika. Inni są trochę innego zdania, w sumie te zdania są podzielone, nie wiadomo jak to w końcu jest. W każdym razie my idziemy wariantem minimalnie dłuższym, ale i niesamowicie widokowym. I pod tym kątem ta trasa jest naprawdę niesamowita.
To ile tam mamy na liczniku?
1608.
1608, czyli niecały kilometr w górę.
Niecały kilometr do góry nam pozostał, a za sobą mamy już 500 metrów w pionie, więc możemy śmiało powiedzieć, że 1/3 całej trasy już za nami. Rozpoczyna się pokonywanie pierwszych pól śnieżnych. Raki oczywiście mamy w plecakach, lecz jak na razie trasa po tych płatach starego śniegu nie idzie mocno pod górkę, a śnieg jest jeszcze dobrze zmrożony i taki chropowaty. W związku z tym raki jak na razie nie są nam potrzebne.
Co powiesz o widoczkach?
Bajka.
Pogoda. Jak dzisiaj powinien wyglądać dzień według prognoz? Pełnej lampy nie ma być. Zachmurzenie dzisiejszego dnia powinno się zwiększać wraz z każdą kolejną godziną. Nawet są jakieś kilkunastoprocentowe szanse na deszcz. Krótko mówiąc, wiedzieliśmy, że im szybciej wyruszymy na szlak, tym lepiej będzie dla nas. Zatem po kilku godzinach snu, praktycznie o świcie, rozpoczęliśmy wyprawę.
Jak wrażenia na ten moment?
Bardzo dobrze. Fajne podejście. Dookoła piękne widoki.
I pogoda sprzyja.
Bomba.
Nasza droga prowadzi przez dwa przedwierzchołki. Pierwszy z nich, który obecnie mamy przed nami, to Svellnos, następnie będzie Keilhaus, a trzecim z kolei już głównym wierzchołkiem będzie galdhopiggen. Galdhopiggen jest również najwyższym szczytem Półwyspu Skandynawskiego. Mankamentem jest tutaj jednak jego położenie. Najwyższy szczyt Szwecji oraz finlandzki Halti leżą na samej północy. Za to galdhopiggen leży w południowej Norwegii. W związku z tym, aby się pod niego dostać, no to samochodem musimy jechać z takiego Halti na przykład pełne 2 dni. Nie ma lekko, no ale to są odległości. To znaczy, że jesteśmy na północy.
Piknie?
Piknie, piknie.
Piknie.
Gdzie kolejna wyprawa?
Co?
Gdzie kolejna wyprawa?
O, następna wyprawa.
A, ty masz do Szwajcarii, nie?
Nosal.
A, Nosal.
<laughs> W Tatrach.
Dobry i Nosal.
Właśnie dostaliśmy się na grzbiet góry Svellnos, więc wiaterek już zaczyna nam podwiewać. Tak do 30 km na godzinę, więc tragedii nie ma, ale jednak powtórzę, dzisiejszy dzień no do najcieplejszych nie należy. Zainteresowanie wasze tym wyjazdem do Skandynawii było bardzo duże. Dostawałem od was sporo informacji odnośnie tego, czy są miejsca, czy można się jeszcze z nami zabrać. Natomiast to, co zawsze mówię, pierwszeństwo uczestnictwa w każdym pojedynczym wyjeździe mają i będą mieć zawsze patroni kanału. I tak też właśnie poznaliśmy się z Markiem Alotem oraz jego żoną Asią. Spędziliśmy wspaniałe, wspaniałe 16 dni, okrążając całe Morze Bałtyckie. No naprawdę jedna z najlepszych przygód życia, więc było po prostu fenomenalnie, a cała ekipa liczyła 10 osób. Także dziękuję Ci, Marku, za Twoje comiesięczne wsparcie i mam nadzieję o jak najwięcej właśnie wypadów tego typu, bo naprawdę było po prostu rewelacyjne, więc co? Do zobaczenia na szlaku i raz, i raz jeszcze dzięki wielkie.
Schodzimy kilkadziesiąt metrów w pionie i zaraz będziemy uderzać na Keilhaus. Norwegowie jeszcze do XIX wieku uważali, że najwyższym punktem ich państwa jest wierzchołek Snøhetta, która jest położona nieco wyżej na północ niż galdhopiggen. Po dokładnych pomiarach okazało się, że Snøhetta jest prawie 200 metrów niższa niż zakładano, więc tytuł najwyższej góry Norwegii przypadł Galdhopiggenowi. Trochę się tej chmury na Galdhopiggenie wystraszyliśmy. Nie chcieliśmy być przecież w chmurach podczas przebywania na wierzchołku. Na szczęście jednak chmury konkretnie się rozeszły, a widoki z samego Galdhopiggena zobaczycie już za chwilę. Dosłownie kilka metrów, może 10 metrów pod wierzchołkiem znajduje się malutkie schronisko. Jest ono otwarte tylko w najcieplejsze miesiące, czyli tutaj podejrzewam czerwiec, wrzesień. Nie jest to schron, to jest normalne działające mikroschronisko, które naprawdę ma ciekawy klimat i spędziliśmy tam też trochę czasu. Dzięki temu, że wyszliśmy tak wcześnie, nie tylko mieliśmy pogodę, ale i uniknęliśmy tłumów na samym wierzchołku, na samym szczycie. Podczas drogi zejściowej widzieliśmy tłumy, które zmierzały w kierunku szczytu na obu drogach i tego dnia naprawdę wchodziło masę ludzi. W ogóle galdhopiggen jest bardzo popularną górą, tam się zjeżdżają Finowie, Szwedzi oraz Norwedzy, no cała Skandynawia po prostu tam jest, Duńczyków też jest trochę, więc jest to naprawdę szczyt bardzo, bardzo popularny.
Godzina punkt 9, nie wiem jak mnie słychać, lekko wieje. Czasami bardziej, ale jesteśmy na Galdhopiggenie. Najwyższy szczyt Skandynawii, najwyższy szczyt Norwegii oraz 40. szczyt jubileuszowy Korony Europy. Tak się prezentuje, jest pięknie. Prawie już cała ekipa weszła na szczyt. Jeszcze czekamy na trójkę i jest po prostu odlot. Się tak wypogodziło, że szok. Coś pięknego.
Radość ogromna, cała nasza ekipa zdobyła szczyt, a więc wszystkie 10 osób zdobyło wierzchołek. Spędziliśmy tam trochę czasu, bo dobrą godzinę byliśmy na szczycie i później zaczęliśmy schodzić tą samą drogą. Tak, tutaj jeszcze powtórzę, schodziliśmy dokładnie tą samą drogą do schroniska Spiterstulen, a nazajutrz robiliśmy piękny szlak, o którym będzie film za tydzień, który leży w południowo-zachodniej Norwegii. Taka perełka, więc może jeżeli byliście, to może się domyślacie, ale to za tydzień. Więc tak, teraz zapraszam Was na podsumowanie. No to jak po filmie, no to pora na podsumowanie, a więc przeszliśmy 15 km, przewyższenie jakie pokonaliśmy to 1440 metrów, a czas trwania całej wędrówki to 8 godzin i 20 minut. Tam, tara, tam, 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 pora teraz na słowo końcowe. Właśnie się rozpętała potężna ulewa wraz z burzą za oknem, więc jak słyszycie grzmoty, no to Ostrzegam tutaj właśnie przed nimi, ale wracając, raki. Nie omówiłem kwestii raków, które są ważną właśnie kwestią. Czy należy tam zabrać raki? To zależy, w który miesiąc idziecie. Jeżeli idziecie w te typowe skandynawskie lato, czyli od końca czerwca do początku września, uważam, że wtedy raki są zbędne. Raczki Wam spokojnie wystarczą. U nas każda osoba z ekipy miała te raki, ale nikt ich nie użył. Chyba nikt ich właśnie nie użył. Jeżeli już, to tylko niektóre osoby zakładały raczki. Generalnie tam stromizny nie ma, ekspozycji też praktycznie w ogóle nie ma. Te podejście są, idzie się faktycznie ciągle pod górkę, ale jest dosyć łagodnie. Na tyle, że ani kasku, ani raczej raków w momencie, gdy jest lodowiec, no one, te dwie rzeczy właśnie w lato uważam, że nie są totalnie potrzebne. To, co już podkreśliłem, czyli te schronisko, ono jest otwarte tylko w najcieplejsze miesiące letnie, czyli od czerwca do września, coś takiego. Końcem maja jeszcze ono na pewno nie jest otwarte, bo tam jest i leży jeszcze masę, masę śniegu. Generalnie ten miesiąc czerwiec jest dla skandynawskich gór tym przełomowym momentem, bo właśnie wtedy topnieje tego śniegu najwięcej. I my na przykład w lipcu mieliśmy już na samym szczycie bardzo, bardzo, no same resztki śniegu tak naprawdę. Także to jest to. To jest to, co chciałem poruszyć i to było chyba tyle. To by było na tyle, także dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia za tydzień. Cześć!